Witam wszystkich, jest już rano, jest godzina dokładnie szósta czterdzieści. No i cóż, już za niedługo wyjeżdżam, więc czekamy. Okej, już za chwilę wychodzimy, więc w drogę.
Mama nie się
Nie no, byłaś na A torba jest mamy. Lizy nie majcie się. Suchora. On nagrywa.
Ale super bryka, też taką chcę normalnie.
Knock, knock, you about to get shell shocked.
Jak ci się kur... podoba nasz pokój?
Powiem ci, że zajebiście nawet. Kurwa, zasięgu tutaj nie ma, ale jest w miarę okej.
Tak.
Jesteśmy w Jeleniej Górze.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Nie no, łatwo się tutaj wyjebać.
So shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky.